Witajcie. W dzisiejszym odcinku zrobimy aktualizację moich pszczół murarek. Zapraszam.
Spider pig does whatever a spider pig does. Can he swing from a web? No, he can't. He's a pig. Look out.
Otóż w ostatnich dniach wykluły nam się pszczoły w dużej ilości. W sensie jakoś tydzień temu wykluły się dwie albo trzy, ale teraz wykluło się ich o wiele więcej i sobie tutaj latają takie fajne. Dobra, zobaczymy, co tutaj jest, jak to wygląda sytuacja w gnieździe. O! Jak się przyjrzymy, dużo kokonów zostało już otworzonych od środka. Dobra, zamykamy. A! Jeszcze jeden segment, bo dodaliśmy jeszcze jeden. Taki tutaj, o. Dobra, zamykamy. No i jeszcze tutaj jest również koteł. Tak jeszcze ze spostrzeżeń takich zoologicznych stricte, to te pszczoły, które tutaj się wykluły, to są samce, które wykluwają się z reguły wcześniej niż samice i latają dookoła gniazda, bo czekają, aż samice się wyklują, by móc je zapłodnić. No i właśnie za około jakoś tydzień, parę dni wyklują się samice i będziemy świadkiem początku właśnie takiego, no, okresu rozrodczego. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku.